Google Maps obchodzi 15 urodziny, a my dziś nie wyobrażamy sobie bez nich życia. Co ciekawe, większość funkcji, z których korzystamy dzisiaj, powstało już kilkanaście lat temu. Ale nie przedłużam i zapraszam Was na historyczną przejażdżkę 15 lat wstecz. Pomysł projektu internetowych map powstał w 2003 roku jako szkic Jensa i Larsa Rasmussen. Wtedy jako Where 2 Technologies, niewielki startup, proponowali pobieranie map na komputery i dostarczanie poszczególnych ich kafelków do klientów. Google już wtedy miało smykałkę do interesowania się małymi i innowacyjnymi projektami, dlatego w 2004 roku przejęło Where 2. Google jeszcze przed zajęciem startupu interesowało się bowiem wprowadzaniem większych możliwości wyszukiwania ciekawych miejsc. Pod nazwą Google Local firma dawała możliwość wpisania tego, czego szukamy i w jakim mieście. Dzięki temu dostawaliśmy sam adres. I to tyle. Dzisiaj, jak wiemy, od razu zostalibyśmy odesłani do dokładnej pineski na mapie, a nawet moglibyśmy podejrzeć miejscówkę w Street View. Znak czasów. Projekt oficjalnie ruszył 5 lutego 2005 roku. Wtedy użytkownicy map mogli podejrzeć całe Stany Zjednoczone. To, co wyróżniało projekt, to duża interaktywność map w przeglądarce. Można je było zoomować, a także wygodnie je przesuwać. Konkurenci w postaci MapQuest czy MapBlast mogli jedynie obejść się smakiem. Już wtedy Google Maps oferowało te funkcje, z których dzisiaj korzystamy najczęściej. Wystarczyło wpisać hotele przy lotnisku LAX i system przenosił nas do odpowiedniego miejsca. Mapy wyznaczały nawet trasy z punktu A do B, choć jak pamiętamy, nie było to aż tak praktyczne jak dzisiaj, bo wtedy jeszcze nie było smartfonów, ale działało. Jeszcze w 2005 roku Google wprowadzało sporo aktualizacji, dzięki czemu projekt stawał się coraz bardziej praktyczny. We wrześniu, ze względu na szalejący w Nowym Orleanie huragan Katrina, firma wprowadziła podgląd satelitarny, aby internauci mogli podejrzeć zasięg powodzi w różnych częściach miasta. Miało to zresztą związek z wprowadzeniem bliźniaczej usługi firmy Google Earth. Ale to nie koniec nowości, które zobaczyliśmy w tym roku. Nie możemy nie wspomnieć o wprowadzeniu integracji z komunikacją miejską. Dzisiaj Google Maps to w zasadzie najważniejsze narzędzie po przyjeździe do nowego miejsca właśnie dzięki tej funkcji, a jak widać, była ona rozwijana już 15 lat temu. Z racji, że projekt cieszył się dużym uznaniem, firma postanowiła pójść za ciosem. Już wtedy rozpoczęły się prace nad mobilną wersją. Początkowo testowane były na urządzeniach BlackBerry, Palm i Windows CE obsługujące biblioteki Java. Jasne, na mobilkach aż takiego sukcesu wtedy nie osiągnęły. W końcu nawigacja bez dotykowego ekranu była znacznie mniej wygodna niż na komputerach. Nie da się jednak ukryć, że Google wyprzedziło tym rozwiązaniem swoje czasy, mając ogromny wpływ na mobilną kartografię. A to wszystko zaledwie po jednym roku rozwoju usługi. Google nie zamierzało się jednak zatrzymywać i w najbliższych latach zobaczyliśmy kolejną, ogromną porcję usprawnień. W 2006 roku Google Maps wyszło poza Stany Zjednoczone, m.in. do Japonii, Niemiec czy Wielkiej Brytanii. W Stanach Zjednoczonych natomiast pojawiła się możliwość podglądu zakorkowania ulic w niektórych miastach. Usługa rozwijała się tak szybko, że firma postanowiła chwalić się wynikami z map na samej górze swojej wyszukiwarki.
2007 rok to, jak pamiętamy, niespodziewana zapowiedź iPhone'a. Na premierę rewolucyjnego urządzenia nie był gotowy w zasadzie nikt, włącznie z gigantem rynkowym pokroju Google'a. Dlatego też mobilna wersja map doczekała się rozwinięcia na tradycyjnych telefonach komórkowych. Usługa od teraz podawała nam lokalizację na bazie danych z wież sieci komórkowych. Zdecydowanie przyspieszyło to nawigowanie po mapach, a zatem sprawiło też, że mapy stały się dużo bardziej praktyczne. Anno Domini 2007 to też pierwsze przebłyski Street View, mapa terenowa, budynki 3D i kilka zabawnych easter eggów, jak ten, który sugerował przepłynięcie przez Ocean Atlantycki w celu przedostania się z Europy do Ameryki Północnej. Rok następny to premiera systemu Android od Google. Pierwsi konkurenci iPhone'a zaczęli więc pojawiać się na rynku, a więc nie mogło też zabraknąć map w ramach zestawu usług tej firmy. Początkowo apka działała dość prymitywnie, ale już wtedy wiadome było, że ekran dotykowy może zrewolucjonizować nawigowanie po świecie, co, jak wiemy, faktycznie miało miejsce. Ten sam rok jest też ważny dla Polaków. Wtedy Google Maps weszło bowiem oficjalnie do Polski. Co ciekawe, w tamtym czasie w naszym kraju wyrósł mu konkurent, Zumi.pl, które skupiało się przede wszystkim na możliwości wyszukiwania firm i ciekawych miejsc na mapie. Wchodzący do Polski produkt Google'a oferował jednak znacznie szersze możliwości, w tym te angażujące społeczność, która mogła dodawać do opisów lokali chociażby zdjęcia potraw. Najbliższe 2 lata Google Maps upływały raczej spokojnie. Jak wiemy, w 2009 roku na dobre zaczęła się epoka Facebooka, a więc i epoka socjalizowania się internautów. W 2011 roku Google wprowadziło nowy edytor tworzenia swoich map przez społeczność, dając całą masę nowych, praktycznych narzędzi. Każdy użytkownik mógł edytować mapę po swojemu, a firma później ewentualnie nanosiła swoje poprawki i wdrażała je do usługi. MapMaker przetrwał aż do 2017 roku. Rok 2013 był ciekawy z kilku względów. Po pierwsze, mapy pojawiły się w Korei Północnej i były przy tym całkiem szczegółowe. Dla wielu internautów była to jedyna okazja, by zwiedzić ulice tego praktycznie niedostępnego dla innych państwa. Najciekawsze jest jednak to, że w 2013 roku firma całkowicie przemodelowała estetykę map, łącząc je z częścią rozwiązań z Google Earth. Ujęcie stało się minimalistyczne, a mapa zaczęła zajmować w zasadzie cały ekran przeglądarki. Warto też dodać, że w tym samym roku Google kupił Waze, firmę rozwijającą aplikację map o tej samej nazwie. Od tamtej pory Waze jest poletkiem doświadczalnym giganta z Mountain View, a rozwiązania tam testowane, jak prędkościomierz czy możliwość zgłaszania wypadków na trasie, w późniejszym czasie trafiły oficjalnie do map Google. Kolejne odświeżenie nastąpiło w 2015 roku, kiedy firma postawiła na znany dla innych jej usług Material Design. Ten układ pozostał aż do dziś, choć tu i ówdzie zmieniło się kilka elementów czy sama kolorystyka. Usługa była już na tyle rozbudowana, że od tamtej pory wprowadzane są w niej ciekawostki czy innowacje, które przede wszystkim służą użytkownikom mobilnym. W 2018 roku pojawiła się bardzo przydatna sekcja dla Ciebie, która wyróżnia najciekawsze miejsca w okolicy na bazie naszej lokalizacji. W 2019 roku z kolei pojawiło się kilka nowości ze wspomnianego wcześniej Waze. Prędkościomierz czy możliwość zgłaszania fotoradarów i wypadków. Najciekawiej wypadł jednak tryb rozszerzonej rzeczywistości. Podczas spacerowania, kiedy włączymy nawigację i skierujemy aparat przed siebie, aplikacja wyświetli trójwymiarowe drogowskazy, które pokierują nas dokładnie do celu.
Zresztą, jeśli spojrzymy na plany rozwoju Google Maps z ostatnich miesięcy, zobaczymy głównie ciekawostki. Tryb incognito, tłumaczenie nazw miejsc, wskazywanie tego, które ulice są najbardziej oświetlone. To zresztą pokazuje, jak bardzo praktyczna jest to aplikacja. Pytanie zatem, czy da się w niej coś jeszcze wprowadzić? Cóż, patrząc na dotychczasowe dokonania Google, możemy być tego pewni, ale jeśli już się coś pojawi, to zapewne będzie to odpowiedź na stworzone przez nas potrzeby. Wiemy już, że nadchodzą zmiany w zakresie pokazywania informacji o transporcie zbiorowym. Pojawi się temperatura, dostępność do osób niepełnosprawnych czy liczba wagonów. Będą też dokładniejsze informacje o zatłoczeniu. Jak widzicie, mapy Google mimo upływu lat wciąż są rozwijane i nic nie wskazuje na to, że ten rozwój miałby się zakończyć. Już dzisiaj aplikacja jest prawdziwym molochem, czego nie spodziewalibyśmy się kilka lat wstecz. A co będzie dalej? Zobaczymy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.